Bez jaj. Kasa jest? Równo 50 mam przeliczyć?
33. Wszystko, co mam teraz.
Chyba zwariowałeś. Czy to jest sprzedaż ratalna?
Ale dostaniesz co do grosza, ale po.
A co ty w ogóle potrafisz, Julian, w życiu?
Trochę gram w szachy. Studiuję prawo wieczorowe. Co? No, piszę wiersze.
Wiersze wieczorowe, no, no. Pochwal się.
I nie miłować ciężko. I miłować nędzna pociecha. Gdy rządzą zwiedzione zmysły, cukrują jeno rzeczy one, które imień...
Imienić muszą się psować.
Zobacz, no. Doznałaś to. <laughs> No tak chciałem, żeby było romantycznie.
Romantycznie, a po co?
No, ktoś nas może obserwować, to może lepiej udawać randkę.
Posłuchaj, mam tu bardzo poważną rzecz do zrobienia i nie życzę sobie żadnego miłowania, ani żadnych randek.
No co, nie można poflirtować, nic.
Jasne? Skup się na zadaniu, okej? Poza tym jedyne, co mi się u ciebie podoba, to samochód.
Pożyczony niestety.
Nie osłabiaj mnie. A! Tak na przyszłość, żeby było romantycznie, muszą być kwiaty.
<clears throat> Dunga, chodź. Chodź, chodź. Dostaliśmy kosza.